Wchodzimy do pokoju.
148. 149. 150. 151. 152. O kur...
Przyłapany na gorącym odcinku.
Siema sił.
Jak tam gołąb?
Robię to, co umiem. Najlepiej. Co tam u was?
A Aleks? Aleks też widzę tutaj oczytany.
Ja, no spokojnie panowie.
Co to za książka? To jest, opowiedz o czym jest.
To jest bardzo dobra książka. Do następnych mistrzostw. Szkolnego polecam.
To chyba w nawiązaniu do, do Euro 2012.
Tak, tak, to polecił mi jed, jeden mój dobry kolega Daniel Gołębiewski, nie wiem czy znacie takiego. No i, no i czytam pomału sobie po...
No, obiło się uszy. A gustowne okularki też widzę.
A to proszę bardzo, to jest e,
Możesz wreszcie ściągnąć.
ki- kierownik drużyny e, mi polecił, też bardzo mi pasują.
W Carrefourze za dwójkę.
Uważam, że uważam, że, że są bardzo dobre. To e, kierownik e, drużyny Korona Kielce. Także mówi, że da, bardzo dobrze wyglądam w tym.
No.
No i ciężko się,
Internauci ocenią też <laughs> zapewne.
ciężko z tym się nie zgodzić.
Jak tam panowie na obozie? Ciężka praca? Już końcówka.
No z tymi pompkami no najgorzej chyba trzeba przyznać. Każdy miał swoje, swoje zadania do zrobienia. Aleks przeczytać książkę. No i nie było czasu za bardzo na, na to czytanie. No dobrze.
Ciężka praca, a pogoda też taka chyba zmienna, bo najpierw słońce, teraz deszcz.
Ja nie narzekam, nie mam wpływu na, na to.
No ale tu w hotelu pogoda taka typowa dla hotelu, nie? Nie pada, <laughs> nie wieje.
A na zewnątrz?
A na dworzu nie byliśmy, więc nie wiem.
Czyli trenujecie w y, hali.
No tutaj tak jak było widać na załączonym obrazku.
Golombek skupia się na stabilizacji i pompkach.
Po ciężkich treningach macie tutaj czas też troszeczkę odpocząć. Ośrodek jest chyba fajny do tego właśnie, żeby, żeby troszeczkę po tych treningach yy, odsapnąć.
Nie, nie, nie tylko pompki.
Nie tylko pompki.
Da, Daniel nadrabia, bo Daniel to nadrabia, on mówi, że najlepszy odpoczynek to dla niego praca.
Praca.
Żeby mieć stabilne mięśnie, żeby być ustabilizowanym, żeby masę mięśniową, to przychodzi tak, ale nie dużo, trzeba mu oddać, że tak, no tak z 300-400 pompek.
No w zależności od tego kiedy jest kamera.
Tak.
Jak jest kamera to nawet do 300 będzie.
Tak, tak.
A jak nie ma, to zero.
Liczenie, liczenie do 300, a pompek nie wiem.
E, Daniel mówi, że, że nie, nie wystarcza mu tych obciążeń, że w Polonii trenowali dużo, dużo ciężej i no, przychodzi to czasem jakiś skipping, czasem jakiś, wiesz, biegowy w korytarzu.
O trzeciej nad ranem.
No i powiem ci, że dobrze mu to idzie, widzę, że, że naprawdę, naprawdę przez ten tydzień to zbliża się ku szczytu swoich możliwości.
No ale m- nawiązując do tego, że biegam po, po tutaj po korytarzu, no muszę przyznać, że dywan jest całkiem dobry, przypomina murawę, nawet we wkrętach można chodzić, biegać.
Widzę, że trafiliśmy na specyficzny <laughs> pokój. Może Aleks tak na poważnie troszeczkę, bo yy, nowy trener bramkarzy.
Dobra. Jak na poważnie, to czekaj.
Tu biuro masz.
Jak wam się współpracuje z nowym trenerem bramkarzy, Mariusz Mucharski?
Bardzo dobrze się współpracuje. Naprawdę. Tak. Ciężko, cięż, ciężko jest ocenić, yy, bo tak naprawdę współpracujemy nie tak długo. Eee, Trener nas poznaje, my poznajemy trenera i
W tych okularach to nie wiesz, gdzie kamera.
my poznajemy trenera i on się przyzwyczaja do nas, yy, my się przyzwyczajamy do niego i no, nie ma żadnych problemów na razie. On podpowiada, tak, tak, jak, tak jak ma być między trenerem a trenerem bramkarza, a zawodnikami.
Także też, jeśli chcecie coś na koniec od siebie jeszcze, to...
No, Daniel chciałby 500 pompek zrobić, ale nie wiem, nie wiem czy wiesz, czy, czy chciałby, żeby wszyscy o tym wiedzieli, bo zazwyczaj wiesz, jest takim cichym człowiekiem, żeby nikt nie wiedział, to pójdzie do lasu o trzeciej w nocy, gdzieś tam coś sobie przebiegnie. No i wiesz.
Na jagody. Zbiera jagody i za dychę sprzedaje. I to są pierwsze pieniądze w tym roku. Dobrze, że jest lato. Co ja bym zimę robił, śnieg sprzedawał.
Ogólnie, ogólnie Daniel jest bardzo pocieszony, że jesteśmy na obozie, że jest trzy, dzień, trzy razy dziennie posiłek. Bo mówi, że ostatnio z tym było ciężko.
Także cieszymy się, Daniel.
Jesteśmy z tobą.
I wiesz, jeszcze jak, jak wszedł do, na, na obiad, to krzyczałem mięso, mięso, jest!
Dobrze, dziękujemy bardzo za trochę humoru, trochę powagi. Do zobaczenia.
Do zobaczenia panowie, poczytamy sobie, popompujemy. Dobranoc.
Dobranoc.
Siema.
Trzysta sześćdziesiąt osiem. Trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Trzysta siedemdziesiąt. Praca! Praca!